Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ArczaN z kanału 2 metry rozrywki. Moi drodzy, przepraszam Was za długą nieobecność z seriami gamingowymi, ale cóż, miałem trochę zajęć, trochę prac poza YouTube'owymi, między innymi przeniosłem się już z live'ami na YouTube'a oficjalnie od 3 dni. Możecie mnie znaleźć właśnie na tej platformie. Także jeżeli jesteś ciekaw, co robię na live'ach, to zostaw koniecznie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach i o nowych streamach. Także cóż, serdecznie zapraszam. A przed Państwem, moi drodzy, gra, której bardzo długo szukałem. Szukałem gry, moi drodzy, takiej, która będzie połączeniem survivalu z elementami budowania, RPGa, z elementem sandboxowości, czyli dowolności w budowaniu historii, przygody i myślę, że znalazłem. Jest to gra studia Foxy Voxel w Early Accessie, ale niech Was ten Early Access nie zwiedzie. Gra się wyśmienicie, grałem już na jednym ze streamków, bawiłem się świetnie i postanowiłem nagrać serię. Serię, w której to Wy, moi drodzy widzowie, będziecie pisać w dużej mierze historię. Chciałbym poprowadzić tę serię mianowicie tak, że moi widzowie rozpoczną budowę osady. Jak im to pójdzie, to ja nie wiem, to zostawiam wam, moi drodzy widzowie. I cóż, ja nie przedłużam. Zacznijmy więc rozgrywkę, moi drodzy. Co my tu mamy? Ten odcinek będzie takim mniej więcej wprowadzeniem do rozgrywki i wyjaśnieniem podstawowych mechanik, które zachodzą w tej grze. Moi drodzy, nowa gra, nowa gra. Mamy 3 tryby. Jak widać, możemy mieć hardkorowo. Jak tu producent opisał, hardcore, przetrwanie. W tym trybie często dochodzi do nieprzyjacielskich najazdów, a trudność ich odparcia rośnie wraz z upływem czasu. Jest tryb taki pokojowy, bardziej bym powiedział, że się skupiamy tutaj na rozbudowie osady, bo nie ma najazdów. I taki tryb kreatywny, można by powiedzieć. I coś, co mnie interesuje najbardziej, jest to połączenie tych dwóch wcześniej wymienionych przeze mnie trybów. I cóż, tutaj mamy opis. Twoja osada doświadczy wielu najazdów, a także rozmaitych zjawisk pogodowych. Najazdy będą występować w regularnych odstępach czasu, a ich poziom trudności będzie uzależniony od rozwoju osady. I to mnie interesuje. Lećmy dalej, moi drodzy. I mamy tak, mamy dwa predefiniowane jakby tryby rozgrywki. Nowe życie, w którym to mamy 3 osadników i zasoby, tak jak wymienili.
I początek roku wiosna. Ale mnie, moi drodzy, żeby nie było trochę za łatwo, interesuje tryb samotnego wilka. Oczywiście możemy sobie zdefiniować własny tryb, ale ja nie będę tego robił. Także cóż, mamy tu jednego osadnika, którego zaraz sobie nazwiemy, w zależności kogo polosuję. I cóż, jeden osadnik, mniej zasobów, mniej wyposażenia, także może być ciekawie. Lećmy dalej. Moi drodzy, wybieramy sobie dolinę, nazwiemy sobie Viewers Village, Viewers Village, wioska widzów, jakiś herb, to tutaj polosujmy coś, może to, takie historyczne. Typ mapy, wzgórza, góry, dajmy doliny, rozmiar mapy damy na dużą i losujemy ziarno. O, może być, nie za dużo gór, jak na pierwszy raz, w sam raz. O, no i polosowało nam pierwszego osadnika. Ja postanowiłem nie zmieniać nic oprócz nazwy. Z racji, że to jest kobieta, a pierwszą kobietą na moim kanale, to na Twitchu czy to na YouTubie, była Czarnadalia, C2arna, niech was tanie nie zwiedzie, więc nazwijmy ją C2arna i Dalia, żeby było Czarnadalia. I cóż, wygląd. Czy mogę tu zmienić jej wygląd? Zaawansowana personalizacja, kolor skóry. Może dajmy taki i tyle, i tyle. I co my tutaj mamy? Każdy osadnik ma listę atrybutów, w którym jest dobry, w których jest bardziej chętny do nauki, mniej chętny, albo ciężko mu przychodzi nauka. Czarnadalia, moi drodzy, jest dobra w ciesielstwie, więc będzie sobie dobrze radzić na początkowym okresie gry, w którym to będziemy budować głównie z elementów drewnianych, jest średnim budowniczym, jest dobrze zainteresowana w hodowli zwierząt, ale punktów ma tylko 10. No, z intelektem musiałaby trochę popracować. I co się stało? Kowalem może być dobrym. Mamy tutaj jeszcze medycynę na wysokim poziomie i sztukę kulinarną, więc cóż, z głodu nie umrzemy. Na wydobycie też nie możemy narzekać. Także cóż, mamy tutaj jeszcze przynależność religijna i wiemy, że Czarnadalia nie lubi deszczu. Nie lubi deszczu, moi drodzy, więc jak zmoknie, to jej się nic nie będzie chciało. Praktyka religijna. Im więcej w prawo, tym mamy bardziej Jakiejś takiej wiary restytucjonistki, ale mamy takiej pomiędzy, więc jest wiara neutralna. No, tu polosowało z tym wiekiem 27 lat i proszę Państwa 103 kilo. 103 kilo, fantastyczna waga, fantastyczna. Wzrost 1,75 m. No, <laughs> nie spodziewałem się tego. No ale cóż, tak nam gra dała. Także cóż, lećmy z tym tematem. Mamy tu podsumowanie. Pokaż wskazówki samouczka. Włączmy sobie. Pierwszy raz włączmy. Także cóż, co my tu mamy? Ładowanie. A, i właśnie, gram tą grę dzięki usłudze GeForce Now. A co to jest usługa GeForce Now? Nvidia GeForce Now to usługa streamingu gier, która wykorzystuje najnowsze technologie, m.in. GeForce RTX. Graj gdziekolwiek chcesz, na czym chcesz i ile chcesz. Dzięki tej usłudze możemy cieszyć się rozgrywką w rozdzielczości 1440p do 120 klatek na sekundę. Rozdzielczość 4K na telewizorach z Nvidia Shield. Ponad 1000 dostępnych gier gotowych na to, żebyś w nie zagrał. Szczegóły na stronie producenta Nvidia. Tyle o GeForce Now, wracamy do gry, mamy tutaj wstęp, witamy w Going Medieval. Przypominamy, że gra znajduje się w fazie intensywnej produkcji, oznacza to, że gra może zawierać pewne błędy oraz nieukończone elementy mechaniki. Aby uzyskać pomoc i skorzystać z samouczków, skorzystaj z almanachu. Sterowanie kamerą to już mniej więcej znamy. Warstwy świata tak samo znamy. I cóż, to taki prowadzenie. Moi drodzy, zapauzujmy na chwilę, zapauzujmy na chwilę. Jak widzicie, mamy tu taką mapę. Dość ona sporawa jest. Początkowa lokacja taka jest moim zdaniem bardzo fajna. I tak, początkowo dostaliśmy jakieś zasoby. Mamy tu jedzenie, mamy tu łuk, mamy nakrycie głowy i to z drewna. Jest zima, jest zima. Moja osadniczka musi na pewno zadbać o schronienie. Zadbać o schronienie. Na szczęście podstawowe materiały budowlane w pobliżu tutaj ma, ale potrzeba gdzieś się składować, więc do tego miejsca są tak zwane strefy, w którym się wytycza właśnie miejsce składowania. Dajmy na to 5 na 5, taki kwadracik, żeby ona to poskładowała. Później należy jej zezwolić na składowanie tychże elementów. Tak, mamy to. To jeszcze weźmy, żeby ona pozanosiła to do składu. Tak, elementy budowania bardzo ciekawe są, bardzo ciekawe. Mamy tutaj na razie podstawowe rzeczy drewniane, więc cóż, spróbujmy zaprojektować jakiś domek, moi drodzy. Będzie to domek, myślę, że na razie 5 na 5 na ile? Na 7. Tu będzie 5. Raz, 2, 3, 4, 5. O, mniej więcej taki. Wejście tutaj zrobimy z boczku, obok. Tutaj mniej więcej okna. Fajne to jest, moi drodzy, etap planowania. Można sobie tu wszystko szybko zaplanować. Tu sobie damy też okna. Proszę bardzo. Tył, dach i tu może, o nie tak. Tutaj możemy to anulować. I tu też damy okno jedno, powiedzmy. Całość tą przykryjemy strzechą dachową. Mniej więcej tak. Z kontrolem sobie te warstwy możemy obniżać, żeby nam nie zasłaniało, i damy jeszcze podłogę. Co my tu jeszcze możemy dać? Na pewno potrzebne będzie łóżko, meble. Mamy na razie słomiane posłanie. Damy tak. Gliniany kocioł, żeby w domku było ciepło i żeby nasza Czarnadalia mogła coś gdzieś zjeść. To sobie damy jej tak. No i tak, i moi drodzy, etap planowania mamy za sobą, czas na budowanie. Ruszamy, ruszamy, moi drodzy. Czarnadalia będzie teraz budować, ale bez materiałów niczego nie zbuduje, więc przepraszam bardzo.
Więc trzeba jej rozdysponować zadania. Do wybudowania dachu jest nam potrzebna duża ilość słomy. Duża ilość słomy, moi drodzy. 8 słomy, więc dajmy jej do zbierania tutaj mniej więcej tyle. I jeszcze może to. I co? I na pewno potrzeba dużo drewna. Gdzie mamy dużo drewna? Dużo drewna możemy mieć tu. Wytnijmy se to, żeby ten krajobraz też jakoś wyglądał. O. No i tak to, moi drodzy, mniej więcej wygląda. Ja postaram się to właśnie przyspieszyć proces budowania, albo i nie. Zobaczymy. Przyspieszamy proces budowania. I co tu więcej o mechanikach można powiedzieć? Każdy jakby nasz osadnik ma pewne różne punkty, atrybuty, w czymś jest lepszy, w czymś jest gorszy. Nasza czarna, gdzie byśmy to mogli, wróć, wróć, gdzie byśmy to mogli zobaczyć? O, mamy tutaj całą listę atrybutów i jak na razie jesteśmy sami, więc musimy wszystko robić sami, ale później zajmiemy się rozdysponowaniem zadań po poszczególnych osadnikach, którzy do nas z czasem gry dołączą. Mamy tutaj przeróżne rzeczy, bardzo dużo tego jest. Z czasem ze wszystkim się zapoznamy. Także cóż, mamy tutaj też rozkład zajęć. Na razie nie będę się tym zajmował, bo w tej grze można doprowadzić do pewnej rodzaju automatyzacji wykonywanych czynności. Można przypisać dane profesje do osadników i oni będą robić to automatycznie, zgodnie z rozpisanym czasem pracy, czasem na wypoczynek, czasem na sen i tego typu rzeczami. Także na razie tyle. Elementy badania i elementy regionu mamy zablokowane na razie. To odblokujemy w późniejszym terminie. Na pewno będzie trzeba skończyć ten domek. To na pewno, bo zbliża się zima. Jak spadnie śnieg, moi drodzy, jak spadnie śnieg i my nie będziemy <laughs> mieć dachu nad głową, będzie krucho. Będzie krucho. Bardzo łatwo jest tutaj, słuchajcie, umrzeć po prostu. <laughs> Zaziębić się, przeziębić, zachorować bez medykamentów, bez ziół. No niewiele zdziałamy. Także tak. Na pewno w pierwszym momencie należy zadbać o ognisko przed domem najlepiej. Słuchajcie.
I o stół rzeźnicki, który nam pozwoli, słuchajcie, właśnie przetwarzać upolowaną zwierzynę, którą zaraz będziemy musieli upolować. Mamy tutaj broń. Do polowania nam chyba będzie potrzebny łuk. Chociaż ja nie wiem, czy ta no, walka wręcz, strzelectwo 5, no może być ciężko, słuchajcie, może być ciężko z tym polowaniem, no ale cóż, no trzeba, trzeba, jak trzeba, to trzeba. Możemy tutaj również zajadać się innymi rzeczami, takimi jak grzybami, ziołami. Widzę, że blisko tutaj mamy dużo grzybów, dużo grzybów, ale spróbujemy zapolować na jakiegoś królika, na jakiegoś jelenia, czy też sarny. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Oczywiście jak gra ci się spodobała, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli chcesz więcej filmów z tej serii. Zróbmy sobie taką warstwę, żebyśmy widzieli, co ta nasza Czarnadalia robi. Widzę, że tu wzięła się ostro za budowanie. Jestem ciekaw, czy nie będziesz musiała jeszcze ściąć jednego albo dwóch drzew. To damy te trzy. Na razie priorytet jest na budowanie nastawiony, więc tutaj te rzeczy, które jej zleciłem, które mają znaleźć się początkowo, znaczy końcowo w składzie, ona zrobi to w późniejszym terminie. Mam nadzieję, że się wyrobi przed pierwszymi śniegami. I cóż, poszukajmy tu jakiejś zwierzyny. Jest tu gdzieś w okolicy jakaś zwierzyna? Właśnie ciężko się tego tak szuka. Ale jest, słuchajcie, jest tu jakiś jeleń. Hasa sobie, proszę bardzo, proszę spojrzeć, jaka zwierzyna. Twarzy nie ma. Nie wiem, czy to się zmieni, czy się nie zmieni, ale no takie gry, myślę, że szczegółowość postaci, tak, są bardzo fajnie zrobione, nie ma jakiegoś znaczenia. No i cóż, bardzo fajnie jest tu przemyślany temat budowania, słuchajcie, temat budowania, gdyż czasami <laughs> można się wkopać, wrobić maliny, słuchajcie. Można tutaj robić piwnicę, czyli wykopać kawałek ziemi, zrobić schody. Trzeba myśleć nad kolejnością planowania różnych elementów. Nie można dać człowiekowi zaznaczenia wykopania dziury, gdyż on tam nie będzie miał jak zejść. Najpierw trzeba mu wykopać trochę, zrobić schody, żeby on mógł zejść, wyjść, żeby się nie skończyło tragedią, słuchajcie. I cóż, myślę, że nasza czarna powoli tutaj, jak widzicie, kończy nasz domek.
Cierpią z powodu zimna, właśnie, zimna. To ubierz se czapkę. Dajmy jej. Aha, wybierzmy osadnika, tak. I dajmy jej ubrać czapkę, żeby nie było zimno. I wyposażmy ją w ten łuk. Wyposażmy ją w łuk. Będzie miała szybko. Ciepło, elegancko. Zaraz się tu napali, będzie ciepło. Czy dach jest zrobiony? Dach też będzie skończony, także super. Generalnie temat magazynowania rzeczy odnośnie tego składu jest bardzo zaawansowany. Każdy skład ma do wyboru materiały, które możemy w nim przetrzymywać lub nie. W jednym składzie możemy przetrzymywać tylko żywność, w drugim zaś same zwłoki, czy też odpadki, które warto zakopywać gdzieś w dole, w ziemi, daleko od miejsca zamieszkania. Co do żywności, jej magazynowanie też ma znaczenie, gdyż żywność ma swój termin przydatności, który jest mniejszy, większy w zależności od podłoża, od zadaszenia, czy jest, czy jej nie ma, od temperatury. Wszystko tutaj, moi drodzy, ma znaczenie i to jest fajne. Ja takiej gry szukałem, która nie będzie prostym hack and slashem, tu podejdź, zbuduj to, zaznacz tamto, tylko jednak są pewne mechaniki zaimplementowane ciekawe w mojej opinii. Jest, <laughs> słuchajcie, jest minus 18 stopni. Czarna poszła spać w tym momencie. Jest minus 18 stopni, więc zimno. Więc czym prędzej trzeba skończyć budowę tego domu, słuchajcie, żeby było coraz cieplej. Jedzenia mamy, jedzenia trochę mamy, słuchajcie, jeszcze. Racji żywnościowej mamy 49, więc w teorii 49 posiłków możemy spożyć, więc nie jest jeszcze źle. Jeszcze to polowanie, mamy czas, mamy na to czas. Co? Mało zapasów żywności w składzie. Aha, no tak, bo ona tego nie zaniosła. Zanieś se to, kobieto. Priorytet. Zanieś to najpierw do składu, żebyś miała co jeść. Właśnie, pewne czynności można przyspieszyć, nadając im wyższy priorytet, pewne czynności można spowolnić. I cóż, i ze wstępu to chyba na tyle, moi drodzy, na tyle. Nie chcę przedłużać tutaj tego odcinka, to był taki swoisty wstęp.
Moi drodzy, nasza czarna tutaj buduje śmiało swój pierwszy drewniany domek. I cóż, co przyniesie jej dalszy los w późniejszym czasie, czy ktoś ją najedzie od razu, czy ktoś ją odwiedzi, przybędzie do osady, to, moi drodzy, dowiemy się w kolejnym odcinku. A ty, mój drogi widzu, napisz w komentarzu, jeżeli chcesz wziąć udział w naszej zabawie i chcesz być częścią tej serii jako osadnik w mojej grze. Uwzględnię twój nick, twoje, że tak powiem, zainteresowania. Napisz coś o sobie, to będzie mi fajnie prowadzić tą rozgrywkę. Ja czarną trochę znam, ona jest medycznie uzdolniona, generalnie interesuje się medycyną, więc idealnie pasuje pod taką lekarkę, zielarkę czy kucharkę, to nie wiem. <laughs> Pamiętajmy, 105 kilo. 103 kilo, no, to z tą wagą to tu producent gry przesadził, lekko przesadził. No i cóż, i tyle, moi drodzy. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz pod tym filmem i cóż, mam nadzieję, że wam się seria spodoba. Bawimy się dalej. Pierwszy odcinek zaraz się pojawi na YouTubie. Ja go lekko zmontuję. I tak właśnie bym chciał prowadzić takie 20-30 minutowe odcinki. Pamiętajmy, że reaktywujemy YouTube'a do dawnych czasów, w którym wiodły prym gameplaye i let's playe. No, to ja się żegnam, trzymajcie się, do następnego. Cześć, cześć.